Nagrania, które teraz, mam nadzieję, widzą Państwo na swoich ekranach z Krakowa, to gdzie widać rzeczywiście bardzo dużo wody w takich stałych punktach newralgicznych, powiedziałabym, jakim jest tunel pod Rondem Grunwaldzkim, czy tunel pod przejazdem kolejowym przy ulicy Prądnickiej. Woda zawsze się zbiera i tamte przejazdy są wtedy niemożliwe. No i przy Rondzie Mogilskim to jest jeden z głównych takich węzłów komunikacyjnych w mieście. To wczoraj tam było prawdopodobnie najtrudniej, bo nawet metr wody na tej dolnej części Ronda Mogilskiego się znajdował. Ja rozmawiałam dzisiaj ze sprzedawczynią w kiosku, który znajduje się właśnie w tej części. Wczoraj szczęśliwie w niedzielę to miejsce było zamknięte. Gdyby nie to, kobieta mówi, że musiałaby z pewnością stamtąd uciekać, dlatego że woda sięgała w tym miejscu nawet metra. Na nagraniach, które są z kolei w sieci, widać chociażby autobus miejski, do którego wlewa się woda.
Cały kurz, który był na, na ulicy, wpłynął, wpłynął tutaj. Wody już nie było, tylko wie pani co, cały ten kurz, który zniósł z ulicy, no to było o tak.
Ta sytuacja oczywiście wciąż jest dosyć poważna, jak mówi wojewoda małopolski, bo wciąż obowiązują ostrzeżenia trzeciego stopnia, ostrzeżenia meteorologiczne do godziny czternastej dla trzynastu powiatów w województwie małopolskim. Później to będą ostrzeżenia już dla mniejszej liczby powiatów. To ta część województwa, o której wspomniałeś, zachodnia i południowa, powiat oświęcimski na przykład, czy też powiat olkuski. I to tam w tej chwili, jak przekazywał dzisiaj wojewoda podczas briefingu prasowego, sytuacja jest najtrudniejsza, bo gminy zdecydowały się na wprowadzenie pogotowia przeciwpowodziowego.
W tym momencie mamy ostrzeżenia trzeciego stopnia dla trzynastu powiatów na terenie województwa małopolskiego. Najtrudniejsza sytuacja jest na terenie zachodniej oraz południowej części województwa. Biorąc pod uwagę, czy też oceniając trudność sytuacji kryteriami wystąpienia przez samorządowców o ogłoszenie pogotowia przeciwpowodziowego, ta najtrudniejsza sytuacja jest w tym momencie na terenie powiatu oświęcimskiego. Mamy w mieście Oświęcim i gminie Kęty ogłoszone pogotowie przeciwpowodziowe. Przez kilka godzin było to również ogłoszone na terenie powiatu gorlickiego, ale tam już zostało to odwołane. W tym momencie mamy te dwa, no i tamta sytuacja jest najtrudniejsza.